Dzisiaj o poranku miało miejsce kolejne bardzo ważne wydarzenie, jeżeli chodzi o budowę infrastruktury Akademii Piłkarskiej kghm Zagłębie. Jesteśmy zadowoleni, to radosne, a myślę również dość interesujący dzień, ponieważ przy pomocy materiałów wybuchowych zburzyliśmy pozostałość starego stadionu, tak zwaną jaskółkę, obiekt, który wiele widział, ale można powiedzieć nie pasował już do nowoczesności, jaką chcemy tutaj osiągnąć na terenie Zagłębia. Budujemy nowoczesną infrastrukturę, nowoczesne boiska piłkarskie. Ta jaskółka przez lata zasłaniała naszą siedzibę i nasz stadion, z którego jesteśmy dumni. Myślę, że dzięki temu teren wokół stadionu będzie jeszcze piękniejszy. Pracujemy nad tym w każdym dniu, aby ta infrastruktura była bardzo ładna, żebyśmy mogli być z niej dumni, aby również mieszkańcy regionu byli zadowoleni z tego, co tutaj się dzieje. Powstają kolejne dwa boiska. Młodzi piłkarze grają na nowo wybudowanych sztucznych boiskach i tylko się z tego cieszyć. Serce rośnie i pracujemy dalej.